Koszykarki Pszczółki Polski Cukier AZS UMCS Lublin o krok od półfinału Energa Basket Ligi Kobiet. Kamil Wojdat, AZS UMCS News. Zapraszam na kolejny odcinek programu. Dwa mecze i dwie wygrane z Polonią Warszawa. Koszykarki z Lublina są już jedną nogą w strefie medalowej Mistrzostw Polski.
Akademiczki oba spotkania z Polonią rozegrały w hali Globus. W pierwszym meczu trudności pojawiły się tylko w pierwszej kwarcie, którą miejscowe przegrały 17-18. W kolejnych zielono-białe nie pozostawiły już złudzeń swoim rywalkom, ostatecznie triumfując 85-51. Najskuteczniejszą zawodniczką w ekipie gospodyń została Klaudia Niedźwiecka, zdobywczyni 14 punktów. W drugim starciu dzień później pierwsza kwarta także nie była wymarzona, ale pszczółki prowadziły po niej 19-12. W drugiej, podobnie jak w sobotę, lublinianki odskoczyły. Zrobiło się 41-28. Po zmianie stron początkowo lepiej skoncentrowane były warszawianki, które zbliżyły się na zaledwie 3 oczka. Z opresji pszczółki uratowała Smalls, która trafieniem z dystansu nieco uspokoiła sytuację. Od tego momentu zielono-białe już kontrolowały spotkanie, wygrywając je 82-61. W serii do 3 wygranych jest 2-0. Awans do półfinału akademiczki mogą przypieczętować już w sobotę w stolicy.
Do najlepszej piątki sezonu zasadniczego Energa Basket Ligi Kobiet zostały wybrane dwie zawodniczki akademiczek.
Mowa o dwóch Amerykankach, Kamili Smalls i Nataszy Mack. Obie odgrywają kluczowe role w ekipie trenera Krzysztofa Szewczyka. Smalls średnio zdobywa 15,6, a Mack 16,4 punktu na mecz.
Przegrał zespół rezerw. Pierwszoligowe koszykarki nie sprostały we własnej hali ekipie Politechniki Gdańskiej.
Podopiecznym trenera Marka Lebiedzińskiego nie udał się zatem rewanż za grudniowe starcie, w którym Politechnika zwyciężyła 65-54. W niedzielę w hali zespołu szkół nr 13 przy ulicy Berylowej także lepiej grały rywalki. Do przerwy wygrywały różnicą 10 oczek. W drugiej połowie przewaga rosła, ostatecznie zatrzymując się na 26 punktach. Lublinianki przegrały 56-82. Była to ich dziewiąta porażka w sezonie.
Porażką zakończyło się również starcie koszykarek drugoligowych.
Te pojechały do Skierniewic na starcie z niepokonaną ósemką. Faworytki już w pierwszej odsłonie wypracowały 10-punktową zaliczkę. To dało im dużo spokoju na kolejną fazę meczu, w którym zwyciężyły 79-55. Najskuteczniejsza wśród akademiczek była Nikola Pogorzelska.
14. wygraną w sezonie odnieśli za to koszykarze AZS UMCS Start 2 Lublin.
To nie przyszło łatwo, ale ostatecznie akademikom udało się pokonać ostatni w tabeli Suzuki pierwszej Ligi Mężczyzn PGE Turów Zgorzelec 99-82.
Kluczowa okazała się czwarta kwarta, wygrana przez podopiecznych trenera Przemysława Łuszczewskiego 30-18. Najskuteczniejsi na parkiecie byli Bartłomiej Pelczar i Adam Myśliwiec, którzy zdobyli odpowiednio 23 i 22 punkty. Akademicy zajmują 9. miejsce w stawce.
Formą nie przestają imponować szczypiorniści, którzy tym razem pewnie pokonali Wiktorię Łódź.
Już pierwsze minuty pokazały, kto w tym spotkaniu będzie dyktował warunki. Rezultat z karnego otworzył Antoni Maciąg. Ten sam zawodnik w taki sam sposób wpisał się na listę strzelców w 9. minucie. Wtedy tablica pokazywała już 7-0. Niemoc przyjezdnych przełamał dopiero Damian Zaniewicz. To jednak w żaden sposób nie wpłynęło na obraz meczu, który dalej przebiegał pod dyktando Lublinian. Na przerwę zespołu udało się przy wyniku 18-7. Jej rezultat ustalił Adam Pytka. Druga połowa przy tak grających gospodarzach była czystą formalnością. Po ostatniej syrenie na tablicy wyświetlał się rezultat 35-22. Dla ekipy z Lublina była to 11. wygrana w sezonie. Zielono-biali są wiceliderem grupy trzeciej rozgrywek drugiej Ligi Mężczyzn. Mają jednak rozegranych o dwa mecze mniej od liderującej drużyny z Ostrołęki.
W Poznaniu w biegu rekordowa dziesiątka dobrze zaprezentowała się Izabela Paszkiewicz.
Biegaczka AZS UMCS Lublin w swoim pierwszym starcie odniosła pierwsze zwycięstwo. Jej czas w zmaganiach na 10 km 32 minuty i 18 sekund to wynik gorszy od rekordu Polski o zaledwie 10 sekund. Drugą na mecie Katarzynę Jankowską Paszkiewicz pokonała o ponad minutę.
Awans do finałów akademickich Mistrzostw Polski w tenisie stołowym wywalczyli tenisiści i tenisistki stołowe Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie.
Drużyna męska w składzie Chrześcijan Radosław, Krasucki Maciej, Kurowski Kamil, Pawelec Filip w stawce 14 drużyn zajęła drugie miejsce. Akademicy od początku rywalizacji szli jak burza. Pierwszego seta stracili dopiero w meczu półfinałowym z Politechniką Lubelską, którą ostatecznie pokonali 3-1. Wcześniej do zera wygrali ćwierćfinał i dwa pojedynki grupowe. Miejscowi dopiero w finale musieli uznać wyższość utytułowanej ekipy Akademii Zamojskiej. Bilety do stolicy Pomorza wywalczyli także zawodnicy Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, Politechniki Łódzkiej i Politechniki Lubelskiej. Równie dobrze co koledzy z drużyny poradziły sobie zawodniczki reprezentujące UMCS. Panie w składzie Głodyk Kamila, Jerzewska Aleksandra, Sołtysik Sylwia, Szewczak Weronika, Waszczuk Patrycja w meczu o trzecie miejsce pokonały Białostocki Uniwersytet Medyczny 3-1. W finale Uniwersytet Warszawski 3-0 wygrał z Akademią Zamojską. Do Gdańska pojadą jeszcze studentki Wojskowej Akademii Technicznej w Warszawie. Udział w zmaganiach wzięło 15 drużyn.
Świetnie studenci UMCS-u spisali się także w kolejnej rundzie akademickich Mistrzostw Województwa Lubelskiego.
Zawodnicy Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej wygrali turniej siatkówki pań i panów. Najlepsi okazali się również w zawodach pływackich kobiet i mężczyzn. Kategorię Open w zmaganiach w ergometrze wśród pań wygrała Justyna Dziedzic. Dzięki takim wynikom UMCS powiększył prowadzenie w klasyfikacji generalnej całego cyklu, w którym broni wygranej.
W plebiscycie na zawodnika tygodnia AZS UMCS Lublin zwyciężyła Kamila Zgrzebnicka.
Wyróżnienie otrzymała za wyjazdowy mecz z Uniwersytetem Warszawskim, w którym lublinianki triumfowały 31-20.
W tym tygodniu nominowani są Klaudia Niedźwiecka, Adam Myśliwiec, Antoni Maciąg, Izabela Paszkiewicz, Konrad Kadrow i Natalia Lewandowska.
Na dzisiaj to już komplet informacji. Dziękujemy za uwagę. Oczywiście jak zawsze zachęcamy do zasubskrybowania naszego kanału YouTube i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.